Zakończyła się druga edycja Giełdy Genialnych Pomysłów dla Jasła, konkursu organizowanego przez miasto Jasło. Przez kilka miesięcy nad swoimi projektami badawczymi pracowało 21 zespołów badawczych, złożonych z młodych jaślan. Uroczyste rozdanie nagród odbyło się 17 kwietnia w Generatorze Nauki Gen w Jaśle. Zawsze jestem pod wielkim wrażeniem pomysłów przygotowanych przez naszych młodych mieszkańców, mówił do giełdowiczów Ryszard Pabian, burmistrz Jasła.
Giełda Genialnych Pomysłów to jeden z kolejnych pomysłów na to, aby rozwijać Jasło jako miasto wiedzy. Jest mi ogromnie miło, że podjęliście się tego wyzwania. Wy wszyscy, poczynając od zespołów projektowych, od opiekunów, bo to ważne, abyście byli nadzorowani przez osoby, które też się chcą temu poświęcić. Wasi rodzice, opiekunowie też na pewno byli zaangażowani, bo to normalne, że jeśli ktoś chce dobrze to realizować, to potrzebuje wsparcia, chociażby takiego, że trzeba gdzieś kogoś zawieźć, podwieźć, dopilnować, pomóc. Za to wszystkim serdecznie dziękuję. Dziękuję komisji oceniającej te wszystkie projekty. To są rzeczywiście projekty dla Jasła. I taki był właśnie ten główny pomysł, aby zespoły wymyślały coś fajnego, tego, co jest dla naszego miasta ważne. Zapewniam Was, że tak będzie, bo w międzyczasie wpływały jakieś petycje, wnioski do burmistrza. Ja się z nimi zapoznałem, skierowałem je do wydziałów, które są za to odpowiedzialne i zapewniam Was, że to przybierze kolejny ciąg.
W tej edycji młodzi jaślanie podzieleni zostali na trzy kategorie. Zespoły integracyjne, w skład których wchodzili uczniowie ośrodka szkolno-wychowawczego w Jaśle wraz ze swoimi rówieśnikami, zespoły ze szkół podstawowych i szkół ponadpodstawowych.
W takim razie już wszystko jasne, bo pierwsze miejsce zdobył zespół w składzie Blanka Larysz, Mikołaj Mikuś, Luiza Ulaszek, Eryk Pszczoła i Natalia Hędzel. Z młodymi badaczami nad zagadnieniem z muzyką po radość życia. W jaki sposób pomóc jasielskim dzieciom z niepełnosprawnością stać się aktywnymi twórcami i wykonawcami sztuki muzycznej pracował pan Piotr Larysz.
Zrealizowane pomysły oceniła komisja ekspercka w składzie Barbara Wiertak-Cyboroń, przewodnicząca, Wiesław Hab oraz Dariusz Koś, członkowie komisji. Dodatkowo nad całym konkursem czuwała Aleksandra Dacyl, ekspert zewnętrzny.
Trzecie miejsce otrzymuje projekt Na komputerze świat się nie kończy. Co zrobić, żeby uchronić Jaślan od cyberuzależnienia? Zespół badawczy tworzyli Piotr Konkol, Miłosz Kiełbasa, Milena Faryk i Kiara Dłuska. Wsparcia udzielała im pani Monika Szczepanik.
Jak napisać i wydać ciekawą książkę dla jasielskich nastolatków. W składzie zespołu pracowali Alicja Kuźnar, Zuzanna Wojcieszek, Adrianna Dąbrowska, Maja Hędzel. Opieką wsparła ich pani Bożena Dziadzio.
Na najwyższym miejscu na podium w kategorii szkół podstawowych stanęli Weronika Brożyna, Adrian Wysecki, Kamil Rymarz, Maja Socha, Taisia Kiżniak z projektem Boba z przedszkola Smyk. Mały, ale ważny obywatel Jasła. Jak oznaczyć w naszym mieście miejsca przyjazne maluchom i wykonać ich interaktywną mapę. Cenne wsparcie mieli zapewnione przez panią Elżbietę Dubiel.
Dzięki temu, że konkurs ten staraniem miasta został wpisany na listę konkursów wiedzy uznawanych w roku szkolnym 2023-2024 przez Kuratorium Oświaty, to zespoły wyróżnione i nagrodzone ze szkół podstawowych mogą otrzymać dodatkowe punkty w trakcie rekrutacji do szkoły ponadpodstawowej. Jak wyglądały prace nad projektami badawczymi, co sprawiło najwięcej trudności, a co było najprzyjemniejszą częścią zadania, opowiedzieli sami zwycięzcy tegorocznej edycji Giełdy Genialnych Pomysłów.
Cześć, jesteśmy uczennicami SP2 Jasło, wygrałyśmy Giełdę Genialnych Pomysłów i tematem naszego projektu jest Boba z przedszkola Smyk to mały, ale bardzo ważny obywatel Jasła. Jak oznaczyć na mapie naszego miasta miejsca przyjazne dzieciom i wykonać interaktywną mapę.
W naszym projekcie chodziło o to, by odkryć miejsca przyjazne dla mniejszych dzieci, żeby rodzice wiedzieli, gdzie mogą się bez problemu udać ze swoimi pociechami, by to było dla nich po prostu wygodne.
Moim zdaniem najtrudniejsze było właśnie tworzenie tej interaktywnej mapy, ponieważ potrzebowaliśmy bardzo dużo wiedzy o komputerach, o tworzeniu właśnie map, o Google Maps i moim zdaniem to było dosyć trudne, chociaż zajmowali się tym chłopacy, nie ukrywam. A najmilsze, najprzyjemniejsze to było zwiedzanie i sprawdzanie miejsc, by zrozumieć, czy są przyjazne, czy nie. Wtedy częstowano nas, <laughs> przyjmowano nas bardzo mile i jak już powiedziałam na prezentacji, niektórzy nawet przytyli od tego sprawdzania.
Według mnie projekt przyniesie bardzo dużo Jasłu, ponieważ rodzice będą mieli gdzie zabrać swoje dzieci. Na pewno będzie żyło się lepiej mieszkańcom.
Przechodzimy teraz do wręczania tytułów laureatów giełdy. Trzecie miejsce otrzymał projekt konstrukcyjny Niech muzyka porwie Cię. Jak wykonać stronę internetową dla mieszkańców Jasła, prezentującą talenty muzyczne jasielskich nastolatków. Zespół w składzie Laura Gądek, Kinga Gwoździańska, Zuzanna Michalska, Emilia Gwiż i Julia Legucka pracował pod opieką pani Małgorzaty Stefanik. A teraz zapraszam do nas zdobywców drugiego miejsca. Otrzymują je Anna Rzemińska, Gabriela Adamik, Emilia Litka, Kacper Bartczak, Wiktor Kozicki i Amelia Musiał, którzy pod opieką pani Katarzyny Gardziny rozwiązywali problem naukowo-badawczy Aqua Guardians. Jak zwiększyć dostęp Jaślan do pitnej wody. Zapraszamy.
Pierwszą nagrodę otrzymuje zespół kobiecy w składzie Julia Momot, Emilia Janik, Antonina Schmidt i Natalia Ziobrowska, które pracowały pod opieką pana Ignacego Wojtyły nad grą miejską. Tytuł projektu brzmiał: Odkrywamy na nowo nasze miasto. Interaktywna gra miejska. Śladami słynnych Jaślan.
Jesteśmy uczennicami drugiego ELO i Jasielskiego Ekonomika. Jesteśmy laureatkami tegorocznej edycji Giełdy Genialnych Pomysłów.
Tworzyłyśmy projekt na temat zasłużonych, znanych Jaślan. Stworzyłyśmy trasy, które można przejść w godzinach WF-u lub godziny wychowawczej. Wszystkie trasy związane są z miejscami związanymi ze sławnymi Jaślanami.
Oczywiście w projekcie nie obyło się bez trudności, ale mimo to pokonałyśmy je, dałyśmy radę i jest, mamy to pierwsze miejsce.
Przez nasz projekt chciałyśmy pokazać historię Jasła i przywrócić pamięć o sławnych Jaślanach.
Giełda Genialnych Pomysłów dla Jasła to zadanie realizowane przez miasto Jasło ze środków projektu Jasło – Moje Miasto, Mój Dom w ramach przedsięwzięcia Jasło Miasto Wiedzy, finansowanego ze środków mechanizmu finansowego EOK 2014-2021 i norweskiego mechanizmu finansowego 2014-2021 oraz budżetu państwa.
Giełda Genialnych Pomysłów dla Jasła to bardzo wartościowy i atrakcyjny projekt skierowany do młodych mieszkańców Jasła.
Uczniów szkół podstawowych i uczniów szkół ponadpodstawowych. Mogą wykazać się tam kreatywnością, aktywnością, wykazać się zdobytą wiedzą. I co ciekawe i wartościowe w tym, to także to, że poza poszerzeniem swojej wiedzy, umiejętności, to te ich pomysły w rzeczywistości naprawdę mogą być bardzo korzystne dla mieszkańców Jasła, dla tych najmłodszych, dla ludzi w średnim wieku i dla tych najstarszych. Dlatego myślę, że warto, aby tego typu projekty kontynuować, rozwijać, propagować gdzie można, ponieważ w wielu aspektach spełniają oczekiwania młodych ludzi, o których często mówi się, że brak zainteresowań, że młodzież po prostu się nudzi, że nie ma jakichś tak większych aspiracji. Absolutnie między innymi właśnie udział w tym konkursie obala te mity. Młodzież, jeśli się wskaże odpowiedni kierunek, da się jakiś przykład, wskaże się drogę, to jak najbardziej realizuje swoje wspaniałe projekty, które są tylko dobre albo bardzo dobre.